Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj piątek, piąteczek, piątunio, także poproszę Was, żebyście zostawili łapki oraz subskrypcję z tej okazji. Będę za to bardzo wdzięczny. A ja na początek chciałem Wam przypomnieć o ofercie powitalnej, jaką ma dla Was Betclic. Jest ona skierowana przede wszystkim do fanów e-sportu takich jak Wy. Klikacie zarejestruj się, podajecie swoje dane, na końcu zapełniacie to wszystko kodem ESPORTS50, gracie jakikolwiek zakład esportowy do 50 zł. Jeśli wygracie, no to wygrana jest wasza, jeśli noga się podwinie, no to kasa wraca na wasze konto, to co postawiliście i możecie to wypłacić lub zagrać ponownie, także nic nie ryzykujecie, możecie tylko zyskać, a jest w czym wybierać. Wczorajsza analiza, no niestety nie udało się. Alternate Attax nie urwało mapy HW. Wynik pierwszej mapy to było 16-14 dla HW i mimo tego, że było bardzo blisko, mimo tego, że Cressy i Skrank bardzo fajnie zagrali niektóre rundy, tak HW jednak wygrało ostatecznie Vertigo. No i mecz zakończył się 2-0, ale my już tego nie rozpamiętujemy. Mamy dzisiaj dla Was dwa spotkania przygotowane z DreamHack Masters Spring 2020. Jest to spotkanie Mouse Esports versus Big oraz Team Liquid versus MIBR. Pierwsze spotkanie, które dla Was przygotowaliśmy, to Mouse Esports versus Big, grupa B w DreamHacku, którą uzupełniają Complexity oraz Mad Lions. Mouse Esports zagrało już pierwsze spotkanie w ramach tego turnieju z Complexity i przegrało 2-0 do 9 oraz do 8. Na swojej mapie do 8 Ropz z kumplami nie dali rady Konfigowi, który był w fantastycznej formie, 40 killi i Complexity pokazał się z fantastycznej strony. Ale powiedzmy coś więcej o Mouse Esports. Czwarta drużyna według rankingu HLTV. Ostatnimi czasy gra mocno, w kratkę, wygrane przeplata z przegranymi. Także potrafią zaskoczyć, tak na przykład wygrywając G2 2-1, a później potrafią na przykład ulec Godsent czy właśnie Complexity. Po drugiej stronie mamy Big, które co prawda jest 3 na 30 miejscu według rankingu HLTV, ale Maj oraz Kwiecień mają rewelacyjny, przegrane 3 spotkania, jedno z Complexity, jedno z Gambit Youngsters oraz jedno ze Smash, więc naprawdę rewelacyjna forma tej ekipy. I tutaj zagramy sobie po bardzo fajnym kursie 2-0, mapy powyżej 2,5, także każde wyniki 2-1 wchodzą nam w kupon, a właśnie tak obstawiamy, że to będzie 2-1 dla Mouse Esports, aczkolwiek Big może zaskoczyć i wtedy mamy to również w tym kuponie. Drugie spotkanie, jakie dla Was przygotowaliśmy, to Made in Brazil versus Liquid. Liquid pomimo dwóch porażek w grupie ciągle ma realną szansę na wyjście z grupy, dzięki temu, że ma plus 7 różnicę rund, także to jest rewelacyjny wynik przy dwóch przegranych meczach. Dla porównania MIBR przegrało 1, ma minus 9. Także Liquid miało bliskie te spotkania z Furią, było bardzo blisko, bo wygrali pierwszą mapę, drugą i trzecią przegrali tak naprawdę tutaj 16-14 i 22-20, czyli po dogrywce tą mapę decydującą.
Więc wracają już na te właściwe tory, tym bardziej, że było widać też przebłyski w pierwszym spotkaniu meczu Liquid w DreamHack Masters, mimo przegranej 2-1 z Chaos. Pierwszą mapę wygrali aż do 4, stąd ta różnica rund bardzo duża. MIBR z kolei również przegrało z Furią, z tym, że przegrało wynikiem 0-2. Zresztą tak jak z Liquid na przykład ostatnimi czasy, w przeciągu ostatniego roku 6 razy spotykali się w BO trójce, z czego 5 razy Liquid wygrywało 2-0 i tak samo dzisiaj obstawimy. Uważamy, że ten Team Liquid ma patent na MIBR i będzie wynik 2-0. Kurs całkowity 3,90, dajemy stawkę. Fajny tutaj kurs nam wyszedł. Stawiamy zakład. No i na koniec konkurs. Ile zobaczymy rund w meczu Team Liquid versus MIBR? Podajcie całościową liczbę rund. Dwie pierwsze osoby, które trafią dokładny wynik, wygrywają po 50 zł do wykorzystania na Betclicu. Zostawiajcie to w komentarzach, zostawiajcie łapki oraz subskrypcje oraz zapraszam Was na grupkę na Facebooku. Do usłyszenia!